Znajomy kupił sobie ostatnio tablet graficzny i był tak uprzejmy, że dało mi się nim trochę pobawić. W życiu nie miałam w ręce tabletu graficznego. Nie mam pojęcia, jak się rysuje w digitalu. Po prostu jestem zielona i jakoś tak zawsze od tego trzymałam się z daleka. Ale dzisiaj zobaczymy, co to jest za tablet, jakie ma akcesoria i w ogóle jak to się rysuje na tym. To jest tablet Huion. Wszelkie skojarzenia są z waszej winy. Więc tak, jest to tablet HUION WH1409 i jest to tablet o obszarze roboczym 350 na 220 mm. To jest mniej więcej taki rozmiar kartki B4, no to bardziej w Stanach byśmy wiedzieli, to znaczy B4. U nas to jest tak pomiędzy A4 a A3 i w zasadzie to jest mniej więcej taki chyba rozmiar monitorów 17-calowych. Tablet jest bezprzewodowy i z tyłu jest taki tajemniczy schowek na jinx do komputera, dzięki któremu tablet się komunikuje z komputerem i przesyła informacje. Jest w zestawie piórko, jest stojaczek na piórka, w środku są ukryte jeszcze dodatkowe rysiki, jak się zużyją w piórku. Jest kabel, jest instrukcja, wszystko jest, bo można też podłączyć kabelkiem sobie, nie tylko bezprzewodową, można sobie ładować ten tablet. Podobno wytrzymuje bardzo długo z tego, co słyszałam, natomiast nie sprawdziłam, <laughs> nie wiem, nie miałam go na tyle długo ze sobą. I teraz tak, piórko ma aż 8192 stopnie nacisku. Rozdzielczość tego tabletu to 5080 LPI i częstotliwość próbkowania 230 RPS. Takie dane techniczne. Z boku, z lewej strony tego tableta mamy u góry przełącznik, włącznik. Są też diodki informujące o tym, czy piórko styka się, czy jest wyczuwalne na tablecie. Jak jest wyczuwalne, to już się podświetla, bo nie trzeba dotykać tego tabletu, wystarczy tak w odpowiedniej odległości i już tam wyczuwa. Jest tam diodka wyładowania baterii, połączenie Wi-Fi, ładowania baterii też. I co najciekawsze, jest tutaj z boku jeszcze 12 przycisków, które można sobie zaprogramować w dowolny sposób, więc można sobie zaprogramować różne rodzaje pędzli, można sobie zaprogramować gumkę, można sobie zaprogramować podłączenie <laughs> jakiegoś innego programu, włączenie. Także no, możliwości są prawie nieograniczone. No dobra, ale ja sobie tutaj tak gadu gadu o tej specyfikacji technicznej i o wyglądzie tego tabletu, który wygląda przepięknie. Ale co jest ważne, to nie jest to tablet z wyświetlaczem, więc potrzebujemy podłączenia do komputera. Ja mam laptop, więc jak postawiłam sobie ten tablet i postawiłam przed sobą laptopa, to musiałam zapuszczać żurawia, <laughs> szyję miałam długą jak żyrafa, żeby patrzeć w ekran, a jednocześnie tutaj rysować. Trochę mi to doskwierało. Myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia się albo przesiądnięcia się na komputer stacjonarny, wtedy na pewno ekran jest bliżej. Na pewno jest to kwestia przyzwyczajenia się, bo O czym jeszcze pewnie będę opowiadać. To jest zupełnie inne doznanie rysowania niż normalnie, tradycyjnie na kartce. Żeby wypróbować ten tablet pod względem wykorzystania graficznego, rysunkowego, a nie lataniem myszką po ekranie i klikanie w ikonki, to zainstalowałam sobie darmowy program graficzny Krita. Podobno jest z tych programów graficznych darmowych na najwyższej półce. Jest bardzo mocno porównywalny do Photoshopa. Tego, co czytałam, słyszałam, oglądałam, to jest to program polecany do nauki, łatwego przesiądnięcia się, przejścia <laughs> na Photoshopa później. Jeżeli ktoś chce potem zarabiać na tym, no bo to Photoshop góruje, tak? Tak jak kopiki w markerach alkoholowych, tak w programach graficznych Photoshop. No dobrze, ale ja tutaj się bawię w programie Krita i no, tak jak mówię, to jest moje pierwsze w ogóle zetknięcie się z tabletem graficznym w życiu. Nie miałam czegoś takiego w ręce. Jedyne moje rysowanie to było palcem po telefonie, więc <clears throat> rozumiecie. No i rysowanie oczywiście ołówkiem po kartce, no ale to tak jak już powiedziałam, to jest zupełnie inne doznanie, bo nie czuję się tej kartki i cały czas miałam wrażenie, jakbym nie do końca dotykała <laughs> tej kartki. No ale to jest na pewno wrażenie, które trzeba po prostu, no bo tak jest, tak? Nie dotykałam tej kartki. To jest wrażenie, które po prostu trzeba jakoś przełamać i się nauczyć tego. Po prostu to trzeba poznać, trzeba poćwiczyć. Natomiast to tak, nie znam programu graficznego, tego konkretnego, więc nie wiem, jakie tam są pędzle, jakie są ołówki i w ogóle jakie są możliwości. Ale wiem na tyle, że trzeba używać warstw i że trzeba sobie zmieniać różne pędzle i kombinować. Natomiast nie wiedziałam, że lepiej jest zrobić przynajmniej krótkimi kreseczkami. Od razu chciałam, żeby była długa, ładna kreska i wszelkie zawijańce to mi nie wychodziły. Zresztą, no dobrze, ale żeby popróbować trochę tego programu, żeby popróbować trochę tego tableta, jak on mi leży, tabletu mi leży i jak mi się pracuje, no to najpierw by trzeba było tak pobazgrać <laughs> sobie, więc próbowałam jakieś kropki, kreski, kwiatki, kółeczka. Na pewno jest tak, to od razu mogę Wam powiedzieć, że jest płynność. Fakt faktem, że dużo zależy jeszcze od komputera, czy udźwignie program i tablet, to swoją drogą, <laughs> czy pamięć jest wystarczająca. Ale robiąc kółko, robiąc falę, robiąc, nie wiem, no, kreskę, Na tablecie faktycznie pojawiało się to i w odpowiednim czasie na ekranie. Dziwnym uczuciem było patrzenie na ekran, a rysowanie tutaj na dole i tak jakby szukanie, w którym miejscu teraz powinnam rysować. Bo jednak na kartce to od razu to jest odruchowo, tak, w tym miejscu. Dlatego zastanawiam się, czy jeżeli bym miała do użytku tablet z wyświetlaczem, a nie tylko z tą powierzchnią padową, czy byłoby mi wygodniej. Jeżeli rysujecie cyfrowo i mieliście styczność z takim i z takim tabletem, to podzielcie się swoimi doznaniami i powiedzcie mi, czy warto by było kiedyś raczej zainwestować w tablet z wyświetlaczem, czy wystarczy faktycznie taki tablecik z padem bez wyświetlacza, a podłączany do komputera. Jak już sobie popróbowałam tych kresek, kropek, kwiatuszków i różnych rzeczy, pisania, no nie wszystko Wam tutaj pokażę, co tam testowałam. Zresztą nie tylko ja testowałam, bo wiecie, to każdy się chciał dorwać do tego. I tak dziewczynom też się bardzo podobało. No to przeszłam do próbowania rysowania tego, co rysuję normalnie na kartce, więc spróbowałam narysować dziewczynę i widać, że tutaj było przynajmniej dwa podejścia, bo też wszystkiego Wam tutaj nie pokazuję, bo było kilka podejść do tego. Za pierwszym razem próbowałam robić ciągłe kreski, nie drobnymi kreseczkami. Za drugim razem zaczęłam już drobnymi kreseczkami i faktycznie wyszło mi to lepiej. Próbowałam też kolorowania. Wiem, że trzeba używać warstw osobno do pierwszego szkicu, potem do drugiego poprawionego, ewentualnie do wykończenia artline'u, line artu, do wykończenia line artu. To trzeba wszystko na osobnych warstwach, bo gdyby coś się skaszaniło, no to wtedy można albo warstwę wywalić, albo tylko wymazać na tej konkretnej warstwie bez wymazywania poprzedniej pracy. Kolorowanie też na osobnych warstwach. Poza tym jest tyle możliwości, ale teraz wchodzimy już w program graficzny, których ja nie znam i nie potrafię jeszcze się nimi posługiwać, bo nigdy nie miałam potrzeby. Natomiast wracając do samego tabletu, to tak prawdę mówiąc, to mi się bardzo to spodobało. Ja jakoś nigdy nie miałam serca do tych cyfrowych grafik. No ładne, ale to takie, no to w komputerze to można pooszukiwać, bo to można kopiuj wklej i tak dalej. Tak naprawdę to wszystko zależy od osoby, która rysuje. Albo sobie myślałam, no fajnie, ale to tak głupio trochę, bo ten długopis, to pióro, to tak w powietrzu, to tak nie do końca, a czy ja trafię w to miejsce, gdzie miałam rysować? No się okazuje, że ja w życiu nie miałam styczności, a ja <laughs> trafiam w to miejsce i nawet mi coś wyszło i wygląda to, a nie <laughs> jest jakiś bohomas jak z zamkniętymi oczami. No i To, co rysuję na tablecie, te wszystkie naciski tego piórka, to wszystko jest widoczne. Tutaj te pociągnięcia, smugi, to też wiadomo, jaki się weźmie pędzelek, ale to jest, tak? Przeciągnę sobie tak, szarpnę i jest to takie, jak to się mówi, feathering, jak to po polsku jest, takie spiórkowanie. <laughs> Matko, ja nawet nie wiem, jakie są nazwy tych technik wszystkich. Niemniej jednak, jeżeli mielibyście ochotę na tablet graficzny z dużą przestrzenią do rysowania, nie jakiś taki wypierdek w wielkości telefonu, czy dwa razy telefon, tylko faktycznie takie troszeczkę coś większego, wygodniejszego i nie przeszkadza Wam, że nie ma wyświetlacza, to za naprawdę małe pieniądze można mieć świetny sprzęt. I wielu i youtuberów, i grafików, z tego co patrzyłam, to poleca ten sprzęt. I to polecają już od kilku lat, on tam się troszeczkę ewoluuje, troszeczkę się zmienia, ale ja już tak do 2016 wstecz też widziałam filmiki i od tamtego czasu cały czas ludzie polecają i naprawdę są zadowoleni. To są ludzie, którzy siedzą na tych tabletach i siedzą w grafikach komputerowych, więc wiedzą, o czym mówią, a nie tak jak ja, <laughs> pierwsze zetknięcie i coś tam. No ale ja pierwsze zetknięcie i ja jestem zadowolona, mi się naprawdę wygodnie korzystało. I ja byłam zazwyczaj negatywnie nastawiona do rysowania cyfrowego, a teraz mi się na tyle spodobało, że ja się zastanawiam, czy ja bym nie chciała dalej, czy ja bym nie chciała więcej, bo może faktycznie ja bym chciała więcej, takie wiecie, jest coś takiego. Także no, polecam, polecam, jest to ciekawa sprawa. Ach, o czym zapomniałam powiedzieć. Pudełko widzieliście, jest tak fajnie wyłożone gąbeczką. <laughs> To tyle chciałam powiedzieć dodatkowo. Jeżeli Wam się podobało moje pierwsze zetknięcie z tabletem graficznym, moja opinia na jego temat, moje bazgrolenie i zmagania się z programem graficznym, to zostawcie po sobie jakiś ślad. Skomentujcie też, napiszcie, czy Wy używacie tabletów graficznych, czy rysujecie cyfrowo, czy wolicie tradycyjnie rysować, jak Wam się rysuje. Porozmawiamy na ten temat. I jeżeli jesteście nowi, to tutaj możecie zasubskrybować, bądź też jeżeli zaglądacie tylko od czasu do czasu, to warto zasubskrybować i przycisnąć dzwoneczek. A z drugiej strony są filmiki bądź też playlisty. I widzimy się za tydzień w piątek o 16:00. Pa!